Jeśli zawodnicy wystartują, no bo po, pomyślnie przeszli to ważenie.
Witam bardzo serdecznie. No tak, jak najbardziej. Waga została zbita do, do tego limitu, do którego powinna być zbita. Tam Szymek miał chyba trzysta gram za dużo, ale no mówię, z racji tego, że organizator miał problem z dostarczeniem tej <clears throat> wagi profesjonalnej, musieliśmy się posiłkować taką wagą kupioną gdzieś tutaj w sklepie i ona chyba troszeczkę inaczej pokazywała. Ja widziałem, jak Szymon stał na dwóch różnych wagach wcześniej, miał ten limit zrobiony. No jest trzysta, trzysta gram tolerancji, także jeden i drugi się zmieścił w limicie.
Pana zawodnicy Lutadores Opole są dobrze przygotowani do tych jutrzejszych pojedynków?
Na pana trzeba mieć wygląd i pieniądze. Ja mam tylko wygląd, także spokojnie. Eee, tak, jak najbardziej. Jesteśmy gotowi. Byliśmy, na, byliśmy cztery tygodnie w Tajlandii na bardzo ciężkim obozie przygotowawczym. Teraz te ostatnie dwa tygodnie do walki też mocno przepracowaliśmy. No mam nadzieję, że chłopcy się zregenerują w te dwadzieścia cztery godziny do jutra, bo, bo i jeden, i drugi musiał zbijać trochę wagi i, i jutro będą w pełni sił, nie? Także te dwadzieścia cztery godziny bardzo, bardzo, że tak powiem, zaważą na ich formie, bo musimy to bardzo mądrze i rozplanować, żeby, żeby po prostu Szymon wrócił do odpowiednich kilogramów, i bo jest, bo jest bardzo osłabiony i wychudzony.
Jak będą wyglądały te najbliższe dwadzieścia cztery godziny? To jest po prostu cały czas jedzenie i picie, czy jak to wygląda?
Nie, nie, nie. To jest takie, powiedzmy, bardzo mądre mm, spożywanie posiłków, żeby nie najeść się naraz, tak? I, i, i później mieć jakieś y, sensacje żołądkowe, tylko co godzinę około sto pięćdziesiąt sto gram e, posiłków takich węglowodanowych, dużo płynów, ale też właśnie w równych odstępach, żeby ten organizm nawodnić, dostarczyć mu energii, a nie po prostu się zapchać, że tak powiem, jakimś tam jedzeniem, bo, bo to nie zda egzaminu, nie? On musi, on musi dostarczyć do swojego organizmu energii, która jest mu potrzebna, i nawodnić te komórki mięśniowe, które zostały odwodnione podczas zbijania wagi.
I z doświadczenia wiesz, że jest to możliwe.
No dokładnie tak. Myślę, że jutro, jak dzisiaj ważył siedemdziesiąt siedem, jutro będzie na walce ważył w okolicach osiemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu sześciu kilogramów. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem. Wiadomo, że no jest, jest bardzo osłabiony, ale, no ale będzie dobrze.
Dziękuję bardzo.